Projekt DigIN, finansowany przez Erasmus+. Prezentuje.
Cześć i witajcie ponownie w Digital Competence for Educators and Adult Learners. Nazywam się Marcin i będę waszym przewodnikiem w tej cyfrowej podróży, przygotowanej przez Project DigIN, współfinansowany w ramach programu Erasmus+. Dziś porozmawiamy o temacie, który dotyczy każdego z nas. Umiejętności korzystania z informacji i danych. Pomyślcie tylko. Za każdym razem, gdy surfujemy po internecie, jesteśmy bombardowani ogromną ilością informacji. Skąd jednak wiemy, które z nich są wiarygodne? Jak skutecznie chronić nasze dane osobowe podczas przeglądania sieci, robienia zakupów czy kontaktów z innymi online? To właśnie będziemy dzisiaj omawiać. A żeby lepiej zagłębić ten temat, zaprosiłem do rozmowy wyjątkowego gościa, eksperta w dziedzinie edukacji dorosłych i kompetencji cyfrowych, Kacpra Kotlewskiego. Witamy w podcaście.
Dziękuję za zaproszenie. Bardzo się cieszę, że mogę być tu i porozmawiać z Tobą na ten jakże ważny temat. W dzisiejszym świecie, gdzie technologia odgrywa kluczową rolę w niemal każdej dziedzinie życia, umiejętności bezpiecznego i skutecznego poruszania się w przestrzeni cyfrowej jest nie tylko przydatna, ale wręcz niezbędna. Dotyczy to każdego z nas, a w szczególności nauczycieli oraz starsze osoby, które często stają przed wyzwaniem związanym z dynamicznie zmieniającym się światem technologii. Właśnie dlatego warto rozmawiać o tym, jak świadomie korzystać z informacji, chronić swoje dane i unikać zagrożeń w sieci.
No oczywiście, wiesz, ja przygotowałem się troszeczkę do tego tematu, poczytałem trochę w internecie na ten temat i mam parę takich ciekawych pytań. Mianowicie, co to jest ta umiejętność przetwarzania i krytycznej analizy informacji oraz danych i dlaczego to jest tak ważne?
Po pierwsze, świetnie, że się przygotowałeś i zadałeś bardzo dobre pytanie. A przechodząc do odpowiedzi na twoje pytanie, są to umiejętności korzystania z informacji i danych. To jedna z kluczowych kompetencji w dzisiejszym cyfrowym świecie. Obejmuje ona nie tylko zdolności do znajdywania i analizowania informacji, ale także i krytyczną ocenę oraz świadome i odpowiedzialne wykorzystywanie. W praktyce oznacza to umiejętności rozpoznawania fałszywych wiadomości, identyfikacja rzetelnych źródeł oraz podejmowanie świadomych decyzji. Dotyczy tego, co czytamy, co udostępniamy i w co przede wszystkim wierzymy w internecie. Z kolei umiejętności korzystania z danych dotyczą świadomego zarządzania swoimi informacjami osobistymi, takimi jak adres zamieszkania czy też PESEL. W praktyce oznacza to zrozumienie takich kwestii jak udostępnianie prywatności, plików cookie, śledzenie aktywności online a także ochrony własnej tożsamości cyfrowej. Wiedza o tym, kto i w jaki sposób może gromadzić oraz wykorzystywać nasze dane, pozwala nam uniknąć zagrożeń związanych z naruszeniem prywatności czy nieuczciwymi praktykami firm internetowych. Dla dorosłych uczących się, a zwłaszcza osób powyżej 55 roku życia, rozwijanie tych umiejętności jest szczególnie istotne, ponieważ brak świadomości w tym obszarze może prowadzić do wielu ryzyk. Od padnięcia ofiarą oszustw internetowych i dezinformacji, po nieumyślne udostępnienie swoich danych osobowych osobom trzecim, dlatego edukacja cyfrowa w tym zakresie powinna być priorytetem, zwłaszcza wśród grup bardziej narażonych na te zagrożenia.
Dokładnie. W dzisiejszym świecie, gdzie informacje napływają do nas z każdej strony, łatwo natknąć się na wprowadzające w błąd nagłówki, fałszywe informacje czy podejrzanie wyglądające e-maile. Dla wielu osób, zwłaszcza starszych dorosłych, rozróżnianie faktów od fikcji w internecie może być prawdziwym wyzwaniem. Często brakuje im doświadczenia w identyfikowaniu wiarygodnych źródeł lub zrozumienia, jak działają algorytmy wpływające na to, co widzimy dzisiaj w sieci. A powiesz nam może, jakie są największe trudności, z którymi się mierzą? Na co powinni szczególnie dzisiaj uważać?
Wydaje mi się, że największym wyzwaniem jest bez wątpienia dezinformacja i fałszywe wiadomości. Wiele osób, zwłaszcza starszych dorosłych, ma tendencję do bezkrytycznego ufania informacjom, które zwłaszcza w internecie, szczególnie jeśli pojawią się one w mediach publicznych lub społecznościowych, albo są one udostępniane przez znajomych, nie zawsze zdają sobie sprawę, że samo istnienie jakiejś treści w sieci nie czyni jej automatycznie prawdziwą. Kolejną ogromną trudnością są oszustwa i wyłudzenia. Internet pełen jest phishingowych e-maili, fałszywych stron internetowych czy oszukańczych ofert, które często wyglądają niezwykle wiarygodnie. Problem polega na tym, że wiele osób nie wie, na jakie sygnały ostrzegawcze zwrócić uwagę, co sprawia, że łatwo mogą stać się ofiarami cyberprzestępców. Niemniej istotną kwestią jest zarządzanie prywatnością danych. Starsi użytkownicy internetu często nieświadomie udostępniają swoje informacje osobowe, akceptują pliki cookie bez zastanowienia się i przeczytania ich, instalują aplikacje bez sprawdzenia, do kogo należy, jakie mają uprawnienia, albo logują się do serwisów, które mogą zbierać ich dane i potem je odsprzedawać. Brak świadomości w tym zakresie może prowadzić do niepożądanych konsekwencji, takich jak kradzież tożsamości czy śledzenie ich aktywności online.
To świetna analiza i rzeczywiście każde z tych wyzwań może mieć poważne konsekwencje dla osób, które nie są zaznajomione z mechanizmami działania internetu.
Fałszywe wiadomości, dezinformacja to ogromny problem, zwłaszcza w czasach, gdy informacje rozprzestrzeniają się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Wiele osób nie zastanawia się nad tym, skąd pochodzi dana treść, ani kto ją udostępnia, co sprawia, że łatwo dają się wprowadzić w błąd. Zacznijmy więc od fake newsów. W jaki sposób nauczyciele mogą pomóc starszym uczniom stać się bardziej krytycznymi odbiorcami treści cyfrowych? Jakie narzędzia i strategie mogą im w tym pomóc?
Okej, odpowiadając na twoje pytanie, jednym z najlepszych sposobów na rozwijanie krytycznego myślenia u starszych uczniów jest nauczenie ich skutecznych metod sprawdzania faktów. Uwielbiam stosować prostą, ale bardzo skuteczną strategię, która składa się z trzech kluczowych elementów. Po pierwsze, zawsze warto zacząć od sprawdzenia źródeł. Kto opublikował daną informację, czy pochodzi ona z wiarygodnego serwisu informacyjnego, takiego jak PAP, czyli Polska Agencja Prasowa, OKO.press czy Demagog, czy oficjalne inne strony rządowe. A może to anonimowy blog, przypadkowa strona internetowa lub post w mediach społecznościowych bez podania źródła. Wiele osób niestety zakłada, że jeśli coś wygląda profesjonalnie, to musi być prawdą, co często bywa błędnym założeniem. Po drugie, niezwykle ważne jest porównywanie informacji z innymi źródłami. Jeśli jakaś wiadomość jest rzeczywiście prawdziwa, powinna pojawić się w wielu niezależnych, godnych zaufania miejscach, takich jak Rzeczpospolita, Polityka, TVN24, RMF FM czy Polsat News. Jeśli dana treść występuje wyłącznie na jednej stronie, a nigdzie indziej nie możemy jej potwierdzić, warto podchodzić do niej z dużą dozą ostrożności. Wreszcie, zawsze warto analizować, czy dana treść jest naturalna, czy może próbuje nami manipulować. Wiele artykułów nie podaje suchych faktów, ale zamiast tego promuje określoną narrację lub wywołuje emocje reakcyjne. Zawsze zachęcam uczniów do zadawania sobie pytania, czy ten artykuł rzetelnie przedstawia fakty, czy może próbuje wpłynąć na moje emocje i sposób myślenia. Dobrą praktyką jest również sprawdzenie, kto finansuje daną stronę i czy publikowane treści nie są jednostronne. Podsumowując, najlepszą metodą radzenia sobie z dezinformacją jest zatrzymanie się na chwilę, zadanie kilku kluczowych pytań i nieufne podejście do treści, które wydają się zbyt sensacyjne lub wywołują silne emocje. Jeśli uczniowie nauczą się tych trzech prostych kroków, czyli można powiedzieć pokrótce, sprawdź źródło, porównaj z innym źródłem i szukaj oznak manipulacji, będą znacznie lepiej przygotowani do świadomego korzystania z informacji w internecie.
To naprawdę potężna strategia. Świadome podejście do informacji i stosowanie tych trzech prostych kroków może całkowicie zmienić sposób, w jaki podchodzimy do treści w internecie. Kluczowe jest to, aby nie działać impulsywnie, ale poświęcić chwilę na refleksję i analizę tego, co widzimy.
Myślę, że nauczyciele mogą dodatkowo wspierać ten proces, korzystając z dostępnych narzędzi, które pomagają w szybkim weryfikowaniu informacji. W Polsce i na świecie istnieją świetne platformy, takie jak Google Fact Check, które gromadzą zweryfikowane informacje na temat popularnych twierdzeń krążących w sieci, czy też Demagog, który specjalizuje się w sprawdzaniu faktów w debacie publicznej. Istnieją też narzędzia takie jak Fake News Debunker czy TinEye, które pomagają w analizie obrazów i sprawdzaniu, czy nie są one zmanipulowane lub wyrwane z kontekstu. Czy masz jakieś konkretne rekomendacje dotyczące narzędzi, które mogą być szczególnie przydatne dla starszych uczniów lub nauczycieli pracujących z tą grupą?
Oczywiście, sam wiele podałeś, wiele świetnych narzędzi, ale w dzisiejszym świecie, gdzie informacje rozpowszechniają się w błyskawicznym tempie, nawet kilka dodatkowych sekund poświęconych na sprawdzenie faktów może mieć ogromne znaczenie. Często ludzie udostępniają treści pod wpływem emocji, nagłówki są chwytliwe, treści budzą silne reakcje, a algorytmy mediów społecznościowych wręcz zachęcają nas do szybkiego reagowania. Dlatego tak ważne jest, aby uczniowie, zwłaszcza starsi dorośli, wyrobili w sobie nawyk zatrzymywania się i zweryfikowania informacji, zanim podzielą się z nią z innymi. Wystarczy proste sprawdzenie źródła, porównanie wiadomości z innymi serwisami informacyjnymi, czy szybkie użycie narzędzi do fact-checkingu, aby uniknąć przypadkowego rozpowszechnienia dezinformacji. To niewielki wysiłek, który może mieć ogromny wpływ na jakość treści krążących w sieci. Im więcej osób nauczy się tej praktyki, tym mniej fałszywych informacji będzie trafiało do obiegu.
To bardzo trafna uwaga. Często nie zdajemy sobie sprawy, jak łatwo można nieświadomie przyczynić się do rozprzestrzeniania fałszywych informacji. A przecież wystarczy chwila refleksji i kilka prostych kroków, aby temu zapobiec. Świetnie, że mamy coraz więcej narzędzi i metod, które pomagają nam weryfikować treści. Ale równie ważne jest budowanie zdrowego nawyku sceptyzmu i krytycznego myślenia. Skoro mówimy o zagrożeniach w sieci, warto przyjrzeć się kolejnemu ogromnemu problemowi. Jakie są oszustwa i wyłudzenia? Wiemy, że internetowe schematy oszustw stają się coraz bardziej wyrafinowane, a osoby starsze, które nie dorastały w cyfrowym świecie, są szczególnie narażone na tego typu zagrożenia. Dobrze. Powiedz mi teraz, jakie są najczęstsze oszustwa internetowe skierowane przeciwko seniorom? Na co powinniśmy zwracać szczególną uwagę i jak możemy pomóc im zachować bezpieczeństwo?
Tak, to prawda. Oszustwa internetowe stają się coraz bardziej wyrafinowane, a osoby starsze szczególnie narażone są na tego typu zagrożenia. Wśród najczęstszych metod stosowanych przez cyberprzestępców wyróżniamy kilka szczególnie niebezpiecznych schematów. Jednym z nich są e-maile phishingowe, w których oszuści podszywają się pod pracowników bankowych, instytucje rządowe, firmy kurierskie czy dostawców usług, takich jak operatorzy telefonii komórkowej czy chociażby popularne Netflix.
W tego typu wiadomościach użytkownik jest proszony o podanie poufnych danych, informacji do swojego konta bankowego czy hasła lub danych karty płatniczej, często pod pretekstem pilnej potrzeby weryfikacji lub rzekomego zagrożenia. Innym popularnym oszustwem jest fałszywa pomoc techniczna. Oszuści dzwonią do użytkowników, podając się za pracowników Microsoftu, Apple lub innych firm technologicznych lub mniej popularnych, twierdząc, że wykryli wirusa lub inny problem z twoim komputerem lub brakuje im jakiejś informacji danej, żeby naprawić problem, który nastąpił. Następnie próbują nakłonić ofiarę do udzielenia im zdalnego dostępu do urządzenia, co pozwala im na instalację złośliwego oprogramowania lub kradzież danych albo pieniędzy. Kolejną powszechną metodą to fałszywe konkursy i loterie, szczególnie popularne na Facebooku i innych platformach społecznościowych. Użytkownik widzi ofertę darmowej nagrody, np. nowego telefonu, laptopa czy vouchera na zakupy i zostaje poproszony o podanie swoich danych osobowych lub wykonanie przelewu na symboliczną kwotę w celu potwierdzenia udziału. W rzeczywistości nie ma żadnej nagrody, a dane ofiary mogą zostać wykorzystane dla dalszych oszustw lub po prostu mogą okraść na dużą kwotę pieniędzy. Aby pomóc uczniom zachować bezpieczeństwo, nauczyciele powinni uczyć kilku podstawowych zasad. Nigdy nie klikaj w linki w niespodziewanych e-mailach lub wiadomościach, zwłaszcza jeśli nadawca prosi cię o podanie danych osobowych lub danych do twojej karty. Zawsze sprawdzaj adres e-mail nadawcy. Jeśli wygląda na podejrzany lub różni się od oficjalnych adresów firmowych lub których znasz, najprawdopodobniej jest to oszustwo. Ufaj swojej intuicji. Jeśli coś brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdą, to prawdopodobnie jest oszustwem. Nie ma darmowych laptopów, telefonów czy wygranych w loteriach, w których nigdy nie brało się udziału.
To naprawdę ważne przypomnienie. Często nie zdajemy sobie sprawy, jak łatwo możemy paść ofiarą oszustwa, jeśli nie zachowamy ostrożności w sieci. Na koniec chciałbym poruszyć jeszcze jeden istotny temat – prywatność danych. W dzisiejszym cyfrowym świecie niemal każda strona internetowa, aplikacja czy platforma społecznościowa zbiera informacje o naszych zachowaniach online. I choć wszyscy wielokrotnie widzieliśmy wyskakujące okienka z prośbą o zgodę na pliki cookie, większość z nas bez zastanowienia klika akceptuj wszystkie, żeby jak najszybciej przejść dalej. Ale co to właściwie oznacza? Jakie informacje o nas są zbierane i do czego mogą być wykorzystywane? I co możemy zrobić, aby lepiej chronić swoją prywatność w internecie?
To świetna uwaga, masz rację, większość z nas klika akceptuj wszystkie bez zastanowienia, ale w rzeczywistości oznacza to, że pozwalamy firmom śledzić nasze działania w sieci, analizować nasze nawyki zakupowe, a nawet udostępniać te informacje innym podmiotom. W efekcie reklamy stają się coraz bardziej spersonalizowane, a nasze dane mogą być wykorzystywane w sposób, którego nawet nie jesteśmy świadomi. Dlatego tak ważne jest, aby użytkownicy internetu, niezależnie od wieku, nauczyli się świadomie zarządzać swoją prywatnością online. Przede wszystkim warto dostosować ustawienia prywatności w przeglądarkach, aplikacji i mediach społecznościowych. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że może ograniczyć zakres zbierania danych, zablokować śledzenie między stronami, czy nawet całkowicie odrzucić pliki cookie innych firm. Wystarczy poświęcić kilka minut na przejrzenie ustawień, aby znacząco zwiększyć swoją kontrolę nad danymi. Kolejnym krokiem do lepszej ochrony prywatności jest stosowanie silnych i unikalnych haseł. Wiele użytkowników wciąż używa jednego, prostego i tego samego hasła do wielu różnych kont, co naraża ich na ryzyko ataków hakerskich. Warto zachęcać do korzystania z menadżerów haseł, które pomagają generować i przechowywać skomplikowane kombinacje znaków, eliminując konieczność zapamiętywania ich. Nie można również zapomnieć o uwierzytelnianiu dwuskładnikowym, tzw. 2FA. Ta dodatkowa warstwa zabezpieczeń może znacząco utrudnić dostęp do naszych kont osobistych nieupoważnionym osobom. Nawet jeśli ktoś zdobędzie nasze hasło, to bez drugiego etapu weryfikacji, np. kodu SMS lub potwierdzenia w aplikacji, nie będzie mógł się zalogować na nasze konto. Dotyczy to szczególnie poczty e-mail, kont bankowych oraz mediów społecznościowych, które często są celem cyberprzestępców. Świadome zarządzanie prywatnością w internecie nie wymaga specjalistycznej wiedzy. Wystarczy kilka prostych kroków, aby znacząco zwiększyć swoje bezpieczeństwo i kontrolę nad własnymi danymi. Najważniejsze jest, aby nauczyć się zadawać samemu sobie pytanie, czy naprawdę chcę udostępnić tę informację i komu na tym zależy.
To naprawdę cenne wskazówki. Świadome zarządzanie swoją prywatnością w sieci może wydawać się skomplikowane. Ale jak pokazujesz, wystarczy kilka prostych działań, aby znacząco zwiększyć swoje bezpieczeństwo. Myślę, że to temat, o którym warto rozmawiać częściej. Zwłaszcza z osobami, które nie dorastały w erze internetu i mogą nie zdawać sobie sprawy z ryzyka. A teraz czas na interakcję. Otrzymaliśmy kilka ciekawych pytań od naszych słuchaczy, więc przejdziemy do ich omówienia. Co ty na to?
Oczywiście, jasne, jedziemy z tym.
Dobrze, więc pierwsze pytanie od Anny. Jak mogę pomóc starszemu uczniowi rozpoznawać fałszywe wiadomości?
Droga Anno, najważniejsze to zachęć ich do zadawania pytań. Zanim uwierzą w jakąś informację, niech zastanowią się, kto to napisał, dlaczego to zostało opublikowane i czy można to zweryfikować w jakimś wiarygodnym źródle. Warto również pokazać im strony, które zajmują się sprawdzaniem faktów, takie jak Demagog, FactNews.pl czy Konkret24. To proste nawyki, które mogą znacząco zmniejszyć ryzyko wpadnięcia w pułapkę dezinformacji.
Świetnie, to naprawdę kluczowa umiejętność w dzisiejszym świecie. Przechodzimy do kolejnego pytania. Jaki jest prosty sposób na wyjaśnienie prywatności danych osobom starszym?
Okej, odpowiadając na Twoje pytanie, w tym wypadku lubię używać analogii zamkniętych drzwi. Tak jak nie zostawilibyśmy otwartych drzwi do swojego domu, tak samo nie powinniśmy pozostawiać swoich danych bez ochrony. Warto im uświadomić, że ich informacje osobiste są cenne i mogą zostać wykorzystane w niepożądany sposób, jeśli trafią w niepowołane ręce. Aby zamknąć swoje cyfrowe drzwi, powinniśmy stosować silne i unikalne hasła, unikać udostępniania zbyt wielu danych w mediach społecznościowych, korzystać z przeglądarki w trybie prywatnym oraz włączać uwierzytelnienie dwuskładnikowe wszędzie tam, gdzie jest to możliwe. To proste kroki, ale mogą zrobić ogromną różnicę w kwestii bezpieczeństwa online.
To genialna analogia. Proste, a jednocześnie trafne. Oddające znaczenie ochrony prywatności w sieci. Przechodźmy do ostatniego pytania. Jakie są najlepsze narzędzia, które pomagają dorosłym uczniom organizować i zarządzać informacjami online? Jakie aplikacje lub strategie mogą im w tym pomóc?
Okej, istnieje wiele intuicyjnych narzędzi, które mogą pomóc dorosłym uczniom lepiej organizować i zarządzać informacjami online. Google Keep to świetna opcja do zapisywania notatek i ustawiania przypomnień w prosty sposób. Jeśli ktoś natrafi na ciekawy artykuł, ale nie ma czasu na jego przeczytanie, może skorzystać z aplikacji Pocket, aby zapisać go na później i wrócić do niego w dogodnym momencie. Z kolei Evernote to bardzo zaawansowane narzędzie, które pozwala porządkować notatki, dodawać do nich tagi i tworzyć struktury ułatwiające nawigację. Te aplikacje pomagają uczniom gromadzić i zarządzać przydatnymi treściami, zamiast czuć się przytłoczonym nadmiarem informacji.
Fantastycznie! To naprawdę przydatne narzędzia, które mogą ułatwić życie w cyfrowym świecie. Zanim skończymy, chciałbym zostawić naszych słuchaczy z kluczową myślą. Jeśli mieliby zapamiętać jedną najważniejszą rzecz z naszej rozmowy, co by to było?
Najważniejsza rzecz, raczej zasada. Zastanów się, zanim klikniesz. Niezależnie od tego, czy to artykuł, link, reklama, czy prośba o dane osobowe. Zawsze warto poświęcić chwilę i zweryfikować to.
W dzisiejszym świecie natłoku informacji, umiejętności krytycznego myślenia i świadomości korzystania z treści online to nie tylko przydatna kompetencja, ale i supermoc, która pozwala nam chronić siebie i podejmować lepsze decyzje w cyfrowym świecie.
Świetny sposób na ujęcie tego. To naprawdę cenna wskazówka, którą każdy z nas powinien mieć na uwadze podczas codziennego korzystania z internetu. Dziękuję Ci bardzo, Kacper, za podzielenie się swoją wiedzą i cennymi radami. To była naprawdę wartościowa rozmowa.
Cała przyjemność po mojej stronie. Również Ci dziękuję.
A naszym słuchaczom dziękujemy za dołączenie do nas. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, nie zapomnij zasubskrybować, udostępnić i sprawdzić więcej zasobów na adultdiginet.eu. Następnym razem przyjrzymy się, jak nauczyciele mogą używać cyfrowych narzędzi do współpracy i komunikacji. Do tego czasu bądź mądry, bądź poinformowany i myśl, zanim klikniesz. Do usłyszenia.
Projekt DigIN, finansowany przez Erasmus+.